Cześć! Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiejszy filmik będzie o postanowieniach noworocznych. Więc jeżeli podjąłeś takie lub podjęłaś takie wyzwanie, schudnę parę kilo, zacznę regularnie ćwiczyć, to zostań ze mną dłużej. Jeśli się jeszcze nie znamy, ja nazywam się Magdalena Głodek-Marciniak. Jestem dietetykiem, psychodietetykiem, trenerem personalnym i instruktorem fitness. Czyli jak widzisz, całe moje życie to toczy się w rytmie dietetyczno-treningowym. I tak właśnie jest. Oprócz tego jestem szczęśliwą żoną i mamą dwójki małych urwisów. A dzisiaj, tak jak wspomniałam, pomówimy sobie o postanowieniach noworocznych. Opowiem Ci kilka rzeczy, które warto wiedzieć, jeżeli właśnie postanowiłeś lub postanowiłaś się odchudzać albo zacząć regularnie ćwiczyć, no bo tym właśnie się zajmuję. Więc słuchajcie, przede wszystkim ważne jest to po pierwsze, żeby ten cel, który sobie założycie, był Waszym celem. Czyli nie to, że koleżanka zaczyna ćwiczyć i Wy może też, a może warto było zrzucić parę kilo, gdzieś tam mąż narzeka, że tak no, przybrało nam się, albo odwrotnie, żona narzeka na męża, albo mama chce, żebyśmy schudli i tak dalej, i tak dalej. Chodzi o to, żebyście Wy sami byli przekonani do tego, co chcecie zrobić, niezależnie czy to będzie materia dietetyczno-treningowa, czy też inna. Bo jeżeli ten cel będzie wychodził z Waszego serducha, to po prostu będzie Wam łatwiej go realizować. Także przede wszystkim spójrzcie, czy ten cel jest spójny z Wami, czy chcecie go realizować i nazwijcie go odpowiednio. Przechodzimy już do kolejnego punktu, tym płynnym akcentem. Więc nazwanie tego celu, bo schudnę kilka kilo, no nic nam to nie mówi, nie wiem, czy chcę schudnąć 2 kilo, czy 5, czy 10, czy 15. Więc warto ukonkretyzować ten cel. Faktycznie co chcę zrobić. Jeżeli mówię o regularnych treningach, to jak chcę, żeby to wyglądało? Czy to, żeby były 2 treningi, czy żeby były 3 treningi, więc warto konkretnie sobie to sprecyzować ten cel. Doprecyzowanie też nam pomoże potem w analizowaniu tych celów, czy faktycznie je spełniamy i czy spełniamy dane dla siebie założenia. No i mówiąc już właśnie o trzecim kroku, bardzo ważny jest monitoring tych celów, bo no to, że powiemy sobie coś 1 stycznia, że na przykład zaczniemy zdrowo się odżywiać lub regularnie trenować, no to musimy to, jak już to ukonkretyzujemy, to należałoby to sprawdzać. Czyli po miesiącu musimy sobie zrobić taki bilans.
Najlepiej, żeby nam nic nie uleciało, albo zapisywać takie dane w telefonie, czy faktycznie się zdrowo odżywiamy, czy trenujemy regularnie, bo przy natłoku zajęć często nam pewne rzeczy ulatują i albo możemy iść w tą stronę, że myślimy, że coś robimy, albo wręcz odwrotnie, że nie doceniamy tego, co udało nam się już zrobić, więc bardzo zachęcam do prowadzenia zapisków, tak żeby być ze sobą szczerym. Albo możecie to powierzyć tej drugiej osobie, jeśli na tyle nie ufacie sobie. Natomiast naprawdę dobrze to prowadzić, bo często nie dostrzegamy różnych spraw, albo tego, że gdzieś podjęliśmy czekoladkę, albo że jednak nie poszliśmy na trening i tym podobne rzeczy. No i ostatnia chyba taka sprawa, w ogóle co robić, jeżeli na przykład mamy bardzo dużo zajęć, a bardzo mało czasu, ale chcemy jednak wprowadzać te zdrowe nawyki w nasze życie, czy to żywieniowe, czy treningowe. Jeżeli oglądacie mnie lub jesteście ze mną już dłużej, to wiecie, że ja uwielbiam metodę małych kroków. I czemu o niej tak często też mówię? Dlatego, że sama przed urodzeniem moich dzieci byłam bardzo sceptycznie do niej nastawiona, ponieważ nie wierzyłam, że daje jakiekolwiek rezultaty. O co chodzi najpierw w tych małych krokach? Małe kroki lub mini nawyki, jak kto woli, to jest taka zamienna nazwa, polegają na tym, żeby ustalić sobie jakiś bardzo mały, nawet taki śmieszny cel. Na przykład jeden przysiad dziennie. No jest to śmieszna rzecz, bo tak naprawdę jeden przysiad naprawdę można zrobić, bo to zajmuje 3 sekundy i nie trzeba się nawet przebierać. <laughs> Można to zrobić w jakimkolwiek ubraniu albo w bieliźnie i mamy zaliczony jeden przysiad. No i o to właśnie chodzi, bo zobaczcie, jeżeli będziemy robić ten jeden przysiad przez 30 dni, to już jesteśmy do przodu z 30 przysiadami. A jeżeli nie będziemy robić nic, no to dalej zostajemy na tym samym poziomie i nie mamy nic. Więc raz, że już w ogóle zaczynamy coś robić ze sobą, coś dobrego. Druga sprawa, że jeżeli zrobimy na przykład ten przysiad, to to pociągnie nas do dalszej, na przykład do dalszego treningu. Czyli zrobiliśmy ten jeden przysiad, kurczę, tak mało? Nic, zrobimy 10. Później zrobimy trening 10-minutowy, później 15, 30 i tak dalej, i tak dalej. Takie wyjście już do zrobienia tej jednej rzeczy może wywołać bardzo pozytywne zmiany w naszym zachowaniu, że będzie nam się chciało więcej. A na przykład jeżeli mieliśmy bardzo ciężki dzień, to zrobimy to chociaż to minimum, ale zawsze robimy coś, więc już zawsze jesteśmy do przodu. No i druga sprawa, że Doskonalimy się w tym, doskonalimy się w tym, co podjęliśmy. Nie stoimy w miejscu. I to są właśnie bardzo istotne aspekty tych małych nawyków. Jeżeli mamy bardzo okrojony czas lub jesteśmy mamami, rodzicami i no wiemy, jak to bywa, że no czasami nie ma czasu się umyć, <laughs> a co dopiero jeszcze na przykład pomyśleć o treningu lub zdrowym odżywianiu. Ale takie małe kroki naprawdę są bardzo istotne, bo idziemy do przodu dzięki temu. Może nie mamy od razu oszałamiających wyników, na które wszyscy czekamy, no ale umówmy się. No nikt od razu nie osiąga wielkich rzeczy w ten sposób. To wszystko jest suma tych małych kroków i to daje właśnie wielki efekt. Więc zachęcam Cię do tego, żeby podjąć te kroki, nawet jeżeli wydaje Ci się, że masz bardzo mało czasu. To tyle dzisiaj. Ja Was jeszcze chciałam zaprosić na wyzwanie dietetyczno-treningowe, które będę organizowała już w sobotę 17 stycznia. Bardzo Was zachęcam, będzie to takie wyzwanie dietetyczno-treningowe, tak żeby Was właśnie zmotywować w tych Waszych postanowieniach noworocznych, wyedukować też. Będziecie mogli ćwiczyć ze mną na live lub później odpalać te filmiki, jeżeli nie będziecie mogli być ze mną na bieżąco. Wszystko będzie odbywało się na moim Facebooku, czyli Magdalena Głodek, Pogromcy Kilogramów. Zachęcam Was serdecznie do udziału, jest to bezpłatne wyzwanie. Mam nadzieję, że widzimy się już w sobotę. Wszystkie informacje będę podawać na bieżąco. Buziaki, pa!